Znaczy ja też bym proponuję, zrobimy tak, że każdy wyłoni te osoby po prostu, które ma najlepsze, tak?
Które jemu się najbardziej podobają. I wtedy zobaczymy, czy się zgadzamy.
No, to jest, czym jest poezja? To jest pytanie z gatunku tych trudniejszych.
Julian Tuwim, Spóźniony Słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po 11:00 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawionym gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku.
Poezja to jest coś pierwiastkowego, powiedziałbym, takiego niepochwytnego, bo poetycki może być kawałek prozy, poetycki może być nawet reportaż, który odnosi się do faktów. Znaczy mamy oczywiście takie definicje bardziej precyzyjne. Wiemy, czym jest wiersz. Wiersz to jest określony zapis, prawda? Proza w przeciwieństwie do wiersza od akapitu do akapitu, a wiersz w słupku, czyli jak to się mówi, poeta różni się od prozaika tym, że bardziej lubi klawisz Enter, częściej go wciska. W przypadku poezji no, sprawa jest właśnie trudna, to jest coś niepochwytnego. I chyba przy tym się na ogół pozostaje. Coś, co trzeba poczuć i umieć przekazać dalej albo samemu przelać na papier.
Może mu się coś zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka? Głupstwo, bo odrosną, ale głos? Majątek. Nagle zjawia się pan Słowik. Poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał? Gdzieś ty fruwał? Przecież ja tu płaczę! A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.
Poezja to muzyka, muzyka duszy, to mowa o uczuciach, poezja to wyrażanie siebie, poezja coś, co pomaga przetrwać, przejść przez, powiedzmy, szarą rzeczywistość albo ubogacić bogatą rzeczywistość. To coś niezbędnego.
Poezja to jest powiedzenie swoich własnych uczuć w formie wiersza lub poematu. Jest to powiedzenie, jak się czuje, ale też może się odwiązać do innych rzeczy, które znaczą coś dla ciebie.
Poezja to jest coś, co płynie z głębi nas, z serca, z duszy.
Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł szedł, lecz przy tym w progu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa, tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: a to krowa! Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota.
Kwoka.
Co też pani tu wyczynia?
I tutaj widzę, że to się powtarza.
Tak, kwoka.
Tak? I tu się wszystkim powtarza, tak? W takiej...
Tak. To w ogóle jest mój faworyt.
Tak. Tak, ja mam u mnie po prostu same czwórki.
U mnie też.
Czyli prawdopodobnie będziemy mieć pierwsze miejsce, ale jeszcze, prawda?
Taka jest przecież dawna szkoła recytacji. Uczono, że na końcu wersu trzeba zawieszać głos, podkreślać ten podział na wersy. Krótko mówiąc, recytacja bardzo często uzmysławia te różnice między wierszem i prozą i pozwala wydobyć to coś szczególnego, poetyckiego, co jest w wierszu.
Poezja nie wymaga recytacji.
Poezji nie trzeba recytować, ale można. Recytacja jest to umiejętne, to jest opowiadanie o tym, co czujemy, czytając wiersz. Recytacja to piękno wyrażania słowa, ale przede wszystkim to czytanie z emocjami tekstu nacechowanego emocjami.
Recytacja to jest takie szczególne mówienie, czytanie, wypowiadanie wiersza, które podkreśla właśnie jego wierszowość, poetyckość. Sprawa jest bardzo trudna. Ja na przykład nie umiałbym tak recytować jak uczestnicy konkursu, bo tu są takie, stają przed recytatorem rozliczne wyzwania, jak przekazać emocje, jak nie zafałszować, jak zrobić, żeby to nie było ckliwe, kiczowate, tandetne. I to jest ważne, ponieważ wiąże poezję z działaniem, z emocjami, z życiem i umożliwia jej takie wyjście na zewnątrz, tę sferę międzyludzką, społeczną. Ja pozwolę sobie czytać teraz nazwiska i imiona laureatów, ale zacznę od wyróżnień, a skończę na tych największych laurach, czyli na Złotej Lirze. Miejsce drugie Sandra Gawrońska. I wreszcie miejsce pierwsze Justyna Szczepanik. I wreszcie najbardziej oczekiwany moment, czyli wręczenie Złotej Liry. Otrzymuje ją jednogłośną decyzją jury Sara Devor.
Grazie pani. Wielkie brawa dla wszystkich laureatów i uczestników. Trzeba powiedzieć, że wybierali teksty nieraz o bardzo dużym stopniu trudności i językowych, i wymagających dużego.
Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem, grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł szedł, lecz przy tym w progu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa, tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała, a to krowa! Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia! Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, co że łbie baranim rzekła i dodała, próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?